Cześć! Jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku z wyzwania Kompletne drzewo w grze The Sims 4. I na początek mówię, że mogę brzmieć inaczej, bo się rozchorowałam. No, och, nienawidzę być chora, ale no cóż, nagranie leci. Jestem, bym powiedziała, na lekach, więc może z siebie przez pół godziny coś wykrzesam, więc odcinek może być zdecydowanie krótszy. Znaczy, no, bym powiedziała w standardach ostatnich odcinków, ale nie wiem, ile dam rady. Czy z gardłem mnie za bardzo nie mam, tylko kaszel, więc pewnie ewentualne przerwy w nagraniu będą spowodowane tym, że muszę odkasłać. Ale jeszcze jeśli chodzi o gardło, to troszeczkę inaczej chyba brzmi, ale zakatarzona nie jestem, więc o tyle dobrze, że jakoś tak całkiem chora nie brzmię, ale czuję się fatalnie. No po prostu zimno mi, ciepło mi, mięśnie mnie bolą, po prostu spałabym i leżała w łóżku cały czas, a dodatkowo jeszcze nie chce mi się jeść, więc o. No, a więc kogoś, kto był chory albo jest chory, to macie moje tutaj czułe współczucie i mam nadzieję, że jak najszybciej wydobrzejecie, bo niestety być chorym to nic dobrego. Ja pewnie jutro będę szła do lekarza i pewnie czeka mnie zwolnienie lekarskie, super po prostu. Bo raczej się do poniedziałku nie wykuruję, a nagrywam ten odcinek jeszcze nie w niedzielę, żeby jeszcze dzisiaj w niedzielę wspierającym wstawić ten odcinek, żeby już mogli sobie oglądać, więc wspierających pozdrawiam. A jak wy oglądacie ten odcinek, to pewnie już jestem na L4, <laughs> więc zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, a ja tu gadu gadu, a tu pewnie rodzinkę trzeba byłoby powoli budzić, więc dzisiaj mogę nie ogarniać bardziej niż zwykle, więc wybaczcie mi, jak czegoś nie zauważę, jak będę tutaj, bym powiedziała, bardziej rozkojarzona niż zwykle, więc zaproszę też dzieciaki, żeby powoli właśnie tutaj wstały i sobie zjadły śniadanko. Widzę, że Rebeka za bardzo nie musi. Wydaje mi się, że dzisiaj urodziny będzie miał Dominik. Tak, ma już bąbelkujący paseczek, więc jest jego dzień urodzin. Rebeka, jak ty stoisz? A, musimy w stanie rozbawienia skorzystać. To może być trudne. To może być trudne, więc zobaczymy, jak nam z tym pójdzie. Dobra, ciebie poproszę, żebyś skorzystał z dolnej toalety. Jeśli chodzi o Paulinkę, to ona sobie jeszcze może pospać. Dobra, więc będziemy mieli drugiego nastolatka, więc dobrze, że przygotowałam tutaj generator. Dobra, ja ciebie poproszę może, żebyś tutaj napełnił nam, bo widzę, że potrzebujemy... O, ty już niedługo kolejny poziom umiejętności zdobędziesz. Jak fajnie, jak miło, super. Następnie jeszcze pewnie zrobimy pranko, ale najpierw młody musi jeszcze skorzystać, żeby go nie najść w łazience. O, oj, proszę bardzo, aż chciałeś nawet skorzystać, no proszę. Dobrze, dajemy radę, a przynajmniej ja próbuję z siebie dać radę. O, no, więc jakby co, możecie <laughs> zostawić komentarz dla zasięgów, łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to go zasubskrybować na poprawę mojego zdrowia. Dziękuję.
I mam nadzieję, że dobrze pójdzie. A ty co? O, bierzesz sobie do picia sok pomarańczowy, żebyś mi później sikała. No po prostu pięknie. Dobrze, upierzemy sobie ubranka. I ciebie poprosimy może rzeczywiście, żebyś sobie dalej pomedytował, więc dzisiaj może jakiś taki spokojny odcinek. Proszę gro żadnych bugów, dlatego też nie chcę nagrywać dzisiaj lokatorów, bo tam wiem, że pewnie nastanie nas bug tego, <clears throat> już przepowiadam przyszłość, nastanie nas bug pewnie tego, że nam się pewnie nie będą pokazywały nowe już wyzwania, czy nowe, wiecie, te sytuacje awaryjne, bo tak coś mi się wydaje, że po pewnym czasie one przestają się pojawiać w grze. I wydaje mi się, że chyba doszliśmy do tego momentu i że pewnie nie będziemy mieli żadnych tutaj rzeczy. A więc zobaczymy sobie przez 1-2 dni tam w lokatorach, ale pewnie będę musiała tam aspiracje niestety, czy jeszcze spróbuję poszukać może jakiegoś kodu, czy coś, który by wywoływał nam sytuacje właśnie awaryjne, żebyśmy mogli chociaż zareagować na taką sytuację, ale wywołaną ręcznie. Ale boję się właśnie tego, że nastał nas taki bug. W ogóle do wynajęcia mam mnóstwo bugów, ale właśnie zauważyłam, że gdzieś tam na save'ach, na których dłużej gramy w mieszkaniach, czy tam właśnie właściciela mieszkania, to po prostu te właśnie z czasem sytuacje awaryjne przestają się pojawiać. Więc jeśli wy taki bug mieliście i też właśnie albo zauważyliście coś takiego w swojej grze, to ja też coś takiego zauważyłam. A w szczególności chyba w pierwszym buncie, tak mi się wydaje, że chyba jak jest bunt, to później się już nie pojawiają żadne sytuacje awaryjne. Przynajmniej takie mam odczucie, nie mówię, że to jest gdzieś tam prawda, nie mam tego potwierdzonego faktami, ale takie jest moje prywatne odczucie w dwóch grach. No i zresztą tego, co na przykład patrzę, jak teraz na przykład James gra swoją serię, też już dawno nie miał żadnej sytuacji awaryjnej, więc no wydaje mi się, że gra gdzieś tam w pewnym momencie no przestaje je już generować. Że to jest dobre, jak gramy jakoś tak długo pokoleniowo, że nie mamy codziennie sytuacji awaryjnej i nie musimy się z tym mierzyć cały czas, ale no to też tak bym powiedziała niefajnie, że jednak one w ogóle przestają się pojawiać, w szczególności jeśli mamy do zrobienia aspirację, a tam nie mieliśmy żadnej sytuacji właśnie takiej, która wypełniła nam właśnie aspirację, przynajmniej nie mieliśmy ich w takiej kolejności, w jakiej powinniśmy. Bo jakbyśmy mieli, to bym powiedziała, a to już się mogą nie pojawić, jakbyśmy mieli spełnioną aspirację, ale że nie mamy i cały czas tkwimy Olą na pierwszym etapie aspiracji, to mnie to troszeczkę tak, coś takiego denerwuje, bo nie mogliśmy tego jakby gdzieś tam spełnić, więc. No, więc takie moje przemyślenia małe. Nie wiem, jak Wam się gra z tym dodatkiem, czy go macie, czy go nie macie, jakie Wy napotkaliście problemy i bugi. No, bo trochę ich jest, tak jak mówiłam, też się save'y potrafią zbagować, więc jest różnie. O nie, jeden z dzieciaków nie wziął pracy domowej, dobrze. Któryś odrabiał pracę domową i niestety jej ze sobą później nie zabrał. To chyba był jeden z chłopaków, albo Dominik, albo Loki.
Dobra, idziesz do psa sobie porozmawiać. Bardzo dobrze, bo piesek też potrzebuje, bym powiedziała, uwagi, tak? A ty miała mówić, że potrzebujesz też skorzystać z toalety. Jak najbardziej, jak najbardziej. I również możesz sobie wziąć jakieś resztki, albo wiesz co, nawet podać coś do jedzenia. Coś, co będzie bezpieczne dla wegetarian, żebyśmy coś zawsze mieli takiego w lodówce dla naszej Stelli, która jest wegetarianką jako nastolatka, więc tutaj na pewno zawsze coś tam dla niej musimy mieć. Dobra, niech będzie to. Proszę bardzo. Oj, króliczek wspaniałości. Jeśli chodzi o Stellę, no na pewno musimy, no właśnie, osiągnąć trzeci poziom zajęć pozaszkolnych, utrzymać piątkę, no to zrobimy i wejść udział w dniu kariery. Dzisiaj widzę, idziemy, tak, dzisiaj idziemy, więc dzisiaj na pewno będę starała się szybko pójść i też, żeby tutaj udało jej się zdobyć drugi poziom, byłoby fajnie, więc nie. Co mi... O, proszę bardzo, klubu sportowego. A my co teraz, gdzie pracujemy? <laughs> Zapomniałam, gdzie my pracujemy. Kapitan zespołu tanecznego. No jak nie mieliśmy pracy, to nikt nie dzwonił, a jak mamy pracę, to wszyscy dzwonią, żeby nam oferować nową. A, jesteśmy nauczycielem. Nie, to odrzucamy propozycję. Musiałam sobie przypomnieć. Kompletnie wyleciało mi z głowy. O, jutro Dzień Miłości. Nie, wydaje mi się, że do Dnia Miłości to raczej chyba nie dogramy. Wiesz co? Dobra, możemy dać 1000 simolonów. Mamy spokojnie całe mnóstwo simolonów, więc... A, ty dzisiaj masz dzień wolny. A, i musimy pisać te... A... Widzę, że się zepsuło. Musimy pisać te artykuły akademickie, więc proszę bardzo, jest to w zakładce kariera na komputerze, więc jak najbardziej możemy to wykonać. Proszę bardzo, ty masz to tutaj, tańcz do muzyki ze stereo i podnieś poziom umiejętności przyrządzania nektaru. To może być trudne, bo nie wiem, na jakim poziomie jesteś. 28%. Nie, to wiesz co, to ci odepnę, bo raczej wątpię, żebyśmy spełnili, bo jest to, bym powiedziała, jeszcze długa, długa, długa droga przed tobą. A ty w ogóle dzisiaj idziesz do pracy? Tak, dzisiaj już jesteś po dniach wolnych, więc dzisiaj już idziesz do pracy, więc tym bardziej fajnie będzie, jeśli po prostu sobie potańczymy może do muzyki ze stereo i tak to spróbujemy przynajmniej wykonać, tak? Co nie? A no, ale najpierw nam naprawisz tutaj naszą suszareczkę, gdyż no Leszek, pamiętajmy, ale to cię poraziło, czy co? A no, przecież nie poraził cię prąd, co nie? To dlaczego nagle dostałaś obawę przed śmiercią? Jest to dla mnie troszeczkę dziwne. Dobra, ubranka noszone. Dobra, nie, to musimy je zdecydowanie wyjąć. A, i włożyła się do wyposażenia oczywiście. Do pralki i tam chciałam gdzieś do zmywarki. <laughs> Dobra, i ubierz ubrania później. Jeszcze raz to zrobimy. Jeszcze raz cały cykl zrobimy. Widzę, że tu jest brudno, więc za chwilę pewnie sobie ją posprzątamy naszym Leszkiem. A ciebie poprosimy, może sobie włączymy jakieś karnawałowe rytmy, skoro jeszcze mamy tutaj karnawał i potańcz chwilę, żeby tutaj spełnić sobie zadanko, a następnie sobie zrobimy Nasze tutaj jakieś nektarki, oczywiście winogronowe, no bo jak żeby inne. Co tu masz jeszcze? Słuchaj, kołysanek, jak najbardziej. Dobra. Napisałeś, no właśnie, tak jak myślałam, że napisałeś artykuł, tak, mamy do końca wszystko napisane. No to możesz nam posprzątać, no bo niestety brudno, brudno, brudno na górze też, więc, ale nie było tego odgłosu. Och, jeszcze się zepsuło na górze, dobra, teraz ty naprawisz to. Wszystko się psuje w tym domu. Dobra, nie, najpierw niech pododkurza. Nam ładnie, Mieszko, halo, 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 Mieszko. Tym razem jesteśmy w domu. Ja wiem, że nas codziennie o tej godzinie odwiedzasz, ale tym razem my jesteśmy w domu. Halo. Więc zobacz, o, proszę bardzo, za godzinę spotkania. Zobacz, że my jesteśmy w domu, że nie tylko, bym powiedziała, Stella jest w domu, my również jesteśmy w domu. Dobra, to ja cię, Stella, wykorzystam do tego, abyś mi wszystko ponaprawiała, bo widzę, że skończyła się chyba robić nam już butelki nektaru. Tak, tym razem jedna i jest ona wspaniała, super. Mamy tutaj akurat 12 na 13, a więc teraz już mamy pełną piwniczkę, jeśli, znaczy jedną z piwniczek, a więc jest ta z wspaniałymi jakościami. Dobra, i Ciebie poprosimy, żebyś podkurzał na górze, bo niestety brud, brud, brud i jeszcze raz brud. A Ty co? Kręcisz się po naszym domu, jak byłby twój, no. Dobra, a Ty... A, dobra, ty ładnie tam na... O, proszę bardzo, poprawa ocen dla Rebeki. I Rebeka ma teraz szóstkę, a nie, Rebeka nie miała nigdy szóstki. Dobra, ale Loki widzę, że również ma szósteczkę, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Loki potrzebuje się wykąpać. Wiesz co, to ja poproszę Ciebie, żebyś skorzystał z tej łazienki, z której Twój ojciec korzysta. I tam, żebyś coś porobił. Stellę poproszę, żeby po prostu została na zewnątrz, żeby mogła jak najszybciej pójść za chwilę na zajęcia dodatkowe. Ewentualnie możesz sobie chwilę tutaj popatrzeć w chmurki, żeby się troszeczkę odstresować. No, masz plus 50 niestety, więc za bardzo się nie odstresujesz, no ale spróbujmy, chociaż spróbujmy. No ty jesteś taka super pobudzona, że nie wiem, czy coś z tobą zrobimy, może na razie błyskawicznie odrób lekcję. A ty też potrzebujesz. Wszyscy potrzebują, kurczę, tutaj kąpieli. Dobra, to ty skorzystaj. A nie, ty miałeś... Nie, dobra, nie. To twój brat miał skorzystać z górnej łazienki, dobrze. Dobra, a Stellę tutaj pilnuję, żeby tutaj nam w czas poszła na zajęcia, więc zapraszamy, zapraszamy. Idziesz na zajęcia i będziesz ciężko pracowała, ćwiczyła ciężko. Ostatnio mieliśmy jakieś chyba inne tutaj rzeczy, mi się wydaje. Mogliśmy tam wybrać styl grania w szachy, z tego co pamiętam, ale okej, niech będzie. Dobrze by było, abyś tutaj no, uzyskała drugi poziom, więc to byłoby dla mnie super. Ale niestety jesteś spięta, więc no może być ciężko, może być ciężko. No ale nie mieliśmy tego, jakbym powiedziała, szybko tobie tutaj zniwelować. No niestety nie byliśmy w stanie. Twoje niestety nastoletnie rzeczy muszą niestety nam przeszkadzać, a pamiętajmy, że jeszcze musimy wejść na poziom trzeci, więc to już w ogóle nie jest łatwe. No nie jest to łatwa aspiracja dla nastolatka niestety. Dobra, a może poprosiłbyś swojego brata o napicie się plazmy z niego?
Poproś o wypicie plazmy. Spróbujmy. A, i oczywiście zapomniałam o rozmnażaniu żabek. Oczywiście, że tak. Więc możemy również rozmnożyć żabki. Dobra. Loki lubi oszustwa. Okej, dobra. Niech Loki lubi oszustwa. Możemy wypić. O, i Rebeka odrobiła. Pewnie to mój nadgarstek. Super, dziękuję. I to co? To my jemy jakąś kolację sobie, więc może wyjmę dniowe gnocchi, proszę bardzo, więc zapraszam. O, i właśnie, kto zgubił swoją pracę domową? I to był, a to jednak był Dominik. Okej, bardziej stawiałam na Lokiego, ale okej, jak to było? A ty miałeś na górę iść się wykąpać. Dobra, to idź na dół się, czy no idź na górę się wykąpać, proszę bardzo. Skoro nie poszedłeś. Dobra, a Paulinko, ja cię poproszę, żebyś przełożyła do suszarki nam pranie i spróbujemy to zrobić i wysusz ubranie. A ty co? A ty nie idziesz jeść? No właśnie. No właśnie, co ty tutaj mi siadasz? Jak mamy do jedzenia? Super. Ty na 19 do pracy, więc jeszcze jeden nektar zdołasz przyrządzić. I pamiętajmy, wiecie co, niech Dominik się sam postarzy. Niech będę miała niespodziankę, jak tutaj, jak się akurat postarzy. A niech tak to będzie, dobrze? Ty się tam ładnie kąpiesz i zejdziesz na dół, a później muszę tobie jeszcze naukę jazdy na rowerze zrobić, bo ty jeszcze nie umiesz. Wszyscy inni już umieją, bo Rebeka już umie jeździć. Nasz młody... O, pierwsza wygrana w kulki. Proszę bardzo, pierwsza wygrana w klasy. Są nawet takie doświadczenia. Naukę na jazdę na rowerze ty też masz i Stella też na pewno miała. Bardzo fajnie. Nawet nie wiedziałam, widzicie, że są takie tutaj etapy. Nie no, bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Naprawdę. Dobrze, że w sumie sobie zajrzeliśmy, bo udało nam się to zrobić. Dobra, a ty co chciałeś robić z bratem? A nie, kto chciał coś robić? A ty chciałeś! <clears throat> A chcę, żeby Mieszko stał się twoim przyjacielem. No dobrze, no to sobie możesz z wujkiem porozmawiać, okej. Więc jak najbardziej, jeśli chcesz się zaprzyjaźnić z wujkiem, no to okej, niech będzie. Popraw mu humor. Raczej bym powiedziała, że Loki pewnie by chciał się przyjaźnić, ale Loki się pewnie przyjaźni z ojcem, co nie? Tak. Jedynie tutaj nam się chce jeszcze zaprzyjaźnić twój brat, dobrze, jaką mamy? Wspaniałą, dobra, to sobie wspaniałą włożymy już tutaj. Też będziemy tutaj trzymać i te inne. Wspaniała jeszcze jest nieleżakowana, normalna jest umiarkowanie leżakowana, to możemy wziąć i ta normalna jeszcze jest nieleżakowana. Dobra, to sobie sprzedamy. A tutaj mamy jakieś, bym powiedziała, długo leżakowane. Aha, ale sobie jedną długo leżakowaną zostawialiśmy, ale dobra, mamy jeszcze kilka długo leżakowanych, więc możemy sobie Je tutaj, bym powiedziała, umiarkowanie, umiarkowanie, krótko, umiarkowanie, jeszcze nie leżakowane, krótko leżakowane, dobra. Więc w sumie ta wspaniała jakości jest na nią miejsce tutaj teraz. Więc sobie ładnie sprzedajmy 15 tysięcy, no ładnie, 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 ładnie. To co, to jeszcze jeden nektar? Proszę, jeszcze jeden. Damy radę. Damy radę. A ty co, kochana, ty może idź na toaletę, co? Dziękuję. I o, jest, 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 jest! Brawo, brawo, awans, no super. No i teraz dopiero idziesz w poniedziałek, więc mamy czas też, żeby poćwiczyć gdzieś tam szachy i inne rzeczy. Nie no, super, brawo, brawo, bravissimo dla ciebie, moja droga Stello, o to mi chodziło. I się udało i nawet zabawa ci jakoś tak za bardzo nie zeszła w dół, więc super. Chciałaby się zachować przyjaźnie wobec Lokiego, możemy w sumie to zrobić. Żebyś była miła wobec brata, niech będzie, niech będzie, niech będzie, zrobimy to. I dodatkowo za chwilę tobą jeszcze więcej zrobimy. Jeszcze się wykąpiemy pewnie, Paulina za godzinę do pracy. I mamy wspaniałej jakości nektar, super. Dobrze, w takim razie teraz jak już masz godzinę, to możesz tutaj przyjść, nie wiem, o, porozmawiać sobie z rodzinką, o. Wiem, że chciałaby słuchać kołysanek, ale to możemy zrobić później. Zdecydowanie później. O, i widzę, że od razu Paulina stała się flirciarska, jak tutaj podeszła porozmawiać z... Uuu, tu jakiś minusik poszedł. Uuu, co to jest? Co to jest? Co to jest? Przez to, że tutaj flirtowałaś z mężem na jego oczach? Uuu, naprawdę już muszę iść. <laughs> O, no jak się obraził, naprawdę. A ty chyba się nie... A zaprzyjaźniłeś się? Chyba nie, chyba się nie udało. O, a ty taki złośliwy tutaj. Będziesz krzyczał na rodziców, co nie? Wiesz co? Dobra, może jednak cię postarzę, nie będę czekała, aż tutaj sam się postarzysz. Wezmę tutaj torcik i szybko dodaję świeczuszki. I jeszcze przy okazji, gdy wszyscy są w domu, to możemy zrobić tobie urodzinki. I zaproszę wszystkich tutaj. Zapraszam, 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 drodzy Simowie. Młody będzie miał urodziny. Wypowiedz życzenie. Proszę bardzo. Wii! I za chwilę losujemy tobie cechę oraz aspirację. Brawo, brawo, bravissimo. Gdzie ty idziesz? Postarzaj się. No i losujemy cechę. Uuu, nie cierpi dzieci. Ciekawe, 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 ciekawe. W takim razie jeszcze losujemy aspirację od Jamesa.
Proszę bardzo, już wszystko ustawiłam przed odcinkiem, bo pamiętam. Perfekcyjna czystość. Okej. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. Perfekcyjna czystość. Gdzie to będzie? Czy to będzie w lokalizacji? Tak, idealna czystość, proszę bardzo. Ale ci fryzurę dało. No dobrze, w takim razie trzeba będzie ciebie pomiędzy odcinkami przebrać, no jak już będę się zdecydowanie lepiej czuła. Bo kolejny odcinek w sobotę, więc no pod koniec tygodnia będę go nagrywać, więc powinna być ok. Dobrze, no i ty teraz będziesz moim simem od sprzątania, to nawet może matka ci użyczy swój tutaj odkurzacz, żebyś miał i żebyś mógł sobie ładnie sprzątać. Dziękuję. No a teraz możesz zacząć od odrabiania lekcji, bo to zawsze dobrze. Dobra, a ciebie muszę nauczyć tej jazdy na rowerze, więc tutaj też musimy zrobić. Ty sobie ładnie jesz, dobrze. I ciebie też fajnie byłoby wykąpać, więc zapraszamy, zapraszamy. A ciebie, moja droga panno, dobrze byłoby w końcu tej rozbawić, co nie? Więc oglądaj te wesołe filmy, może się w końcu uda. O, nasz zmarły brat życzy nam <laughs> wszystkiego dobrego. O. No dobrze, ale myślę, że nie. Wyskoczymy sobie jeszcze na chwilę właśnie do parku, żeby ona ewentualnie zrobiła ten swój etap aspiracji, bo ona już też powoli, wiecie, będzie stawała się niedługo nastolatką, więc to też fajnie byłoby zrobić. Więc sobie chwilę pojeździ na rowerze. Pies nie wiem, co potrzebuje, nie mam pojęcia, dlaczego tam miauczy i szczeka. Dobrawka do nas dzwoni, możemy odebrać. Więc, a ty sobie tutaj odrabiasz lekcję. O, i nam się pojawiło oczywiście pewnie po naprawie tutaj radyjka części. Dobra, więc, a, rozmawiasz z bratem. Dobra, czy z siostrą? <laughs> Z bratem, co ja gadam. Dobra, a ty, jesteś zbyt spięta, okej. A nie wiem, możesz spróbować się uspokoić czy coś? Bo jeszcze 2 godziny, więc jakbyśmy mogli się spróbować uspokoić, to byłoby super. Dobra, a ty jak tam? Ach, wesołe filmiki, ojej, ale znowu pobudzona, pobudzona. Czego ty musisz być taka pobudzona? Halo. Dobra, oglądaj kanał komediowy. Żadnego odrabiania lekcji, oglądaj kanał komediowy. Dziękuję. I może się nam uda tutaj coś zrobić. Ewentualnie możesz wręczyć bratu zabawny prezent? Wręcz zabawny prezent. Uuu, nie, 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 nie. Żadnego bycia niemiłym dla siebie. Halo, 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 co to jest, moje drogie rodzeństwo? Halo. Dobra, widzę, że ciebie chyba trzeba zresetować. Dziękuję. I dobra, idź pogłaskać psa, bo nie widzę teraz opcji na pierwszym ekranie. O, właśnie, wyszczotkuj. Dobra. A ty co? Staniesz się pobudzona, czy nie? Bądź niemiła dla brata, mówiłam. Halo. Nie wiem, Dobrawka, musimy... Nie, co ja gadam, Dobrawka? <laughs> Rebeka, musimy coś zrobić, żebyś jednak stała się tutaj rozbawiona. No, a ten film jest już w milionie części, więc super. <laughs> Dobra, możemy... Słuchaj, dobra, odłożyć pranie. Dobra. Młoda, staniesz się rozbawiona, czy nie? Halo.
Dobra, idź oglądaj kanał komediowy jeszcze, nie przeciągaj się ani nic, żebyś nie była jeszcze bardziej tutaj pobudzona, bo naprawdę jesteś strasznie, strasznie, strasznie pobudzona. A ty, nie wiem, co jest z tym psem. Dobra, wiecie co, może podejdziemy tutaj. Zawołamy psa do siebie. No mówiłam, żebyś się nie przeciągała. Masz oglądać kanał komediowy, się nie przeciągać, bo masz być bardziej tutaj, no właśnie, rozbawiona właśnie. Teraz możemy sobie iść. Jest późno, wiem, jest późno, a i tam twoja praca domowa leży, super. Ale musimy jeszcze szybciutko, szybciutko, szybciutko się pobawić. Więc szybciutko, szybciutko sobie lecimy. Myślę, że może weźmiemy samego ojca. Myślę, że tak to zrobimy. My w domu cały czas nie mamy tej tablicy do bycia właśnie tutaj odpowiedzialnym, więc z ciszą nocną, <laughs> więc tutaj nie, cisza nocna nas nie obowiązuje, bym powiedziała. Dzień czy ten, bym powiedziała tutaj osób w kostiumach. O, proszę bardzo, mamy kostiumoholików właśnie, o. No i teraz etap zaliczony, super, możemy wracać do domu szybkim tempem, więc taka szybka zmiana. Muszę pamiętać, żeby włożyć tobie do wyposażenia twoją pracę domową, którą zostawiłaś przy kanapie. A tu widzę, jest rowerek Lokiego. Loki, proszę, żebyś ćwiczył jazdę na rowerze. Tobie wkładamy do wyposażenia twoją pracę domową. O, proszę bardzo, znalazłam. Mamy to, mamy to. No i co? Stella, jak jesteś w dobrym nastroju, to możesz dołączyć sobie do gry. I no, dzieciaki jeszcze się nie czują źle, więc ewentualnie ciebie poprosimy, żebyś sobie właśnie popisała na tej klawiaturze. Ty miałaś iść sobie grać, zapraszam. A ciebie w sumie możemy położyć spać. Będę musiała troszeczkę przerobić twój pokój tak również, a więc oprócz ciebie również twój pokój. Ty sobie jeździsz na rowerze? Nie, widzę, że nie. To ćwicz jazdę na rowerze. Halo, dobra, to w takim razie podejdź tutaj. Włóż rower do wyposażenia, tak, podejdź tutaj. Możesz, ty się będziesz uczył z ojcem jazdy na rowerze, spróbujemy. Co? Ja wiem, jesteś zmęczony. Ale zrobimy to tak. Poproś o właśnie pomoc Sima o imieniu Lek. Może się uda? I o, uda się? No niemożliwe. No proszę, proszę, proszę. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie, super. Jak ty stoisz z tymi szachami? 25%. No mamy dużo czasu, więc nie musimy gdzieś tam tego cisnąć, więc no jest północ, <laughs> więc możemy iść spać. No jest ciut późno, jest ciut późno, więc no dzieciaki zdecydowanie mogą iść spać. <laughs> Ja troszeczkę je zdecydowanie przeciągnęłam, więc no dzisiaj nie zajmuję się najlepiej tymi dziećmi, no niestety. Ale to zganiam wszystko na chorobę.
Dobra, ciebie też możemy poprosić, żebyś już nie jeździł na tym rowerze, bo też jesteś mocno zmęczony, więc też możesz iść spać, więc zapraszam. Też już zasłużyłeś, żeby pójść sobie spać, tak jak reszta. A ciebie w sumie też mogłabym wysłać spać. W sumie nie zużyłeś swojej wampirzej energii, ale jak śpią wszyscy, to mogą spać wszyscy, bo nie jesteśmy w domu potrzebni. Zobaczymy. A, jak Paulinka. Paulinka dzisiaj w pracy dobrze. No nie pracowałam tobą ciężko, więc raczej niestety awansu nie było, więc no cóż. Aha, ty masz tę obawę przed śmiercią. Właśnie, czy masz kogoś znajomych, kto jest seniorem? Kogo moglibyśmy zaprosić? Nie, niestety nie widzę żadnych seniorów w twoim tutaj, w twoich znajomych. A Leszek? Czy zna jakiegoś seniora? No nie, wydaje mi się, że większość seniorów niestety już nie żyje. O, ale mamy Stanisława Loronta, okej. Więc Stanisława będziemy mogli zaprosić, no bo Vlad jest młodym dorosłym. Mamy, o, jeszcze jakąś Annaję. No więc dwóch seniorów znasz, żeby móc ewentualnie ich zaprosić, by Paulinka mogła sobie jutro tutaj pozbyć się swojej obawy. Tylko oczywiście muszę o tym pamiętać do następnego odcinka, co może być no trudne, <laughs> więc tutaj szampon w oczach, wysokie wymagania, o nie, dobra, chodź pomedytujesz, to od razu szampon w oczach ci przejdzie. Chciałbyś wziąć udział w wolontariacie, to jest nawet, wiesz co, dobry pomysł, żeby zabrać dzieciaki na wolontariat. Tylko tak się zastanawiam, ile jeszcze Rebeka ma dni do zmiany grupy wiekowej, jeszcze 2, ale w sumie ten wolontariat to nie jest zły pomysł, to ci mogę to przypiąć, żeby nam nie uciekło, bo w sumie mógłbyś pójść, a więc w sumie chyba dzisiejszy odcinek będziemy kończyć tak, jak go zaczęliśmy, czyli od naszego Leszka tutaj będącego podczas medytacji. Widzę, że ten odcinek ma w mnóstwie części i że jest no troszeczkę krótszy niż bym chciała, będzie poniżej 30 minut, bliżej 25, ale mamy taką fajną klamrę naszego Leszka, który medytował na początku odcinka, medytuje również teraz. Ten sobie już Dzień Miłości zrobimy właśnie też w osobnym odcinku. Chciałabym na niego poświęcić troszeczkę więcej czasu niż takie, wiecie, teraz 5 minut bym powiedziała na szybko, więc sobie to zrobimy. Może tutaj właśnie poszukamy Stelli i Dominikowi jakiejś miłości, więc fajnie by było. Więc tutaj, żeby nastolatki bardziej przeżyły ten Dzień Miłości, więc potrzebuję więcej na to czasu, więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, ale naprawdę. Choroba bierze mnie naprawdę, daje mi w kość, obym powiedziała, tak? Więc ja idę odpoczywać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Oczywiście dziękuję wspaniałym wspierającym za wspieranie tego kanału. Serdeczne, serdeczne dzięki dla Was. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, a jak nie, to życzę wszystkim zdrówka jeszcze raz i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!